Kryzys, krach, giełda, wszystko na czerwono. Generalnie jak spojrzycie na najnowsze wiadomości, to jest jakaś masakra. Wojna celna i wszystkie inne rzeczy. Więc teraz czołówka, a po czołówce postaram Wam się jakoś podpowiedzieć, jak przez ten świat wielkich, krzyczących nagłówków sobie przejść. No i czy to w ogóle ma jakikolwiek wpływ na to, co my jako przedsiębiorcy na Allegro robimy, czy powinniśmy się tym przejmować, czy może jednak sobie odpuścić. Czołówka, lecimy. Cześć, ja się nazywam Jakub Wyrębski, witam Was na moim kanale. Dzisiaj porozmawiamy o tym, o czym internet wali po oczach od jakichś ładnych paru dni. I żebyśmy mieli pełną świadomość, ten odcinek jest nagrywany w środę dziewiątego kwietnia. Wy go zobaczycie w czwartek dziesiątego kwietnia. I na świecie dzieje się na tyle dużo, że równie dobrze tego dziesiątego kwietnia już może nie być aktualny, więc weźcie to pod uwagę. Drugie zastrzeżenie, nie traktujcie tego odcinka jak jakąkolwiek poradę inwestycyjną czy czymkolwiek, nie. Ja po prostu dzielę się z Wami swoim zdaniem, nawet nie tym, co ja robię gdzieś tam inwestycyjnie, tylko swoim zdaniem na temat tego, co się dzieje. Więc nie chcę, żeby ktokolwiek potem mówił, że a, bo Wyrębski to mówił, żeby taka, taka. Każdy działa na własny rachunek i to jest jakby bardzo ważne zastrzeżenie i bardzo ważne, żebyście o tym pamiętali. Dobra, yy, to mamy ogarnięte. To teraz tradycyjnie na początku odcinka łapka w górę, tradycyjnie w dowolnym momencie odcinka komentarz. Czy się zgadzacie, czy się nie zgadzacie? Myślę, że odcinek będzie na tyle kontrowersyjny, że raczej sporo osób może się z nim nie zgodzić, a może się zgodzicie akurat, zobaczymy jak to będzie. Yy, więc łapka, komentarz, kto nie subskrybuje, subskrypcja. Kurczę, zróbmy coś z tymi subskrypcjami, bo tak naprawdę no, mamy straszną statystykę. Nie wiem, czterdzieści procent oglądających subskrybuje kanał, a sześćdziesiąt procent ogląda na gapę i nie subskrybuje kanału. <laughs> Zasubskrybujcie, to naprawdę daje sporo motywacji i też troszkę no, zwiększa nasze możliwości, tak? Im więcej subskrybentów, tym większe możliwości jako kanał mamy. To byłoby tyle. Teraz yy, GLANC. Pamiętajcie o naszym glancu, czyli środki czystości. Profesjonalne środki czystości w opakowaniach i dawkowaniu do zastosowań domowych. Więc jeżeli chcecie naprawdę porządny środek do czyszczenia okna, dywanu, kanapy, czegokolwiek tak naprawdę, kominka, no mamy ten asortyment naprawdę szeroki, on się cały czas coraz bardziej rozszerza, to zapraszam na livolo kropka com kropka p l łamane środki czystości. Wszystkie linki macie w opisie pod filmem. Wejdźcie, zobaczcie, jakie są ceny. A, i jeszcze jedna ważna rzecz. W sklepie mamy niższe ceny niż na Allegro z przyczyn oczywistych, więc jeżeli chcecie kupować, kupujcie w sklepie. A do tego w sklepie, bo widzę, że paru widzów kupiło ostatnio na Allegro. Dzięki Wam bardzo, super. Ta sprzedaż na Allegro też nam się przydaje, bo nam rozwija konto. Ale no patrzcie na swój portfel, w sklepie jest taniej, <laughs> więc korzystajcie z tych linków. A jak chcecie jeszcze taniej, to skorzystajcie z kodu rabatowego Jakub piętnaście, który też jest tam pod filmem w opisie. I wtedy już w ogóle nie dość, że zapłacicie mniej niż na Allegro, to jeszcze zapłacicie piętnaście procent taniej niż to mniej niż na Allegro, więc tam, tam zapraszam. Kanał ma uruchomioną formę wspierania, ale ona jest, bo była. Po prostu się odblokowaliśmy to, bo tam paru wspierających prosiło, ale generalnie moja propozycja dla Was jest taka, że niekoniecznie musicie wspierać kanał, ale możecie kupować Glanca i wtedy po tych wszystkich rabatach, cenach to wyjdzie Wam bardzo podobna stawka, a nam bardzo zależy na tym, żeby wypchnąć tego Glanca jak najwięcej na rynek, żeby dostać jak najwięcej opinii, czy Wam się to sprawdziło, czy się nie sprawdziło, czy podobają Wam się opakowania, czy podobają Wam się naklejki, czy etykiety są czytelne. No, zanim ruszymy z jakąś masową produkcją, musimy przetestować ten produkt, testujemy go na Was, drodzy widzowie. No oczywiście najpierw przetestowaliśmy go sami, ale chcemy Waszych jak najwięcej opinii o produkcie, więc zapraszam livolo kropka com kropka p l łamane środki czystości, kod rabatowy Jakub piętnaście. Jeżeli weźmiecie cenę z livolo kropka com kropka p l, jeszcze kod rabatowy, to zobaczycie, jak duża jest różnica pomiędzy naszymi cenami na Allegro, a naszymi cenami w sklepie, tymi cenami specjalnie dla Was z kodem rabatowym. GLANC naprawdę najlepsze, jakie spotkałem do tej pory środki czystości. Nie mówię, że najlepsze na świecie, być może są jakieś lepsze, ale my je zrobiliśmy tak, żeby one były najlepsze, jakie my spotkaliśmy. Dobra, koniec reklam. No dobra, jeszcze jedna reklama, jakbyście chcieli, to yy, co mamy? Co mamy? No mamy Livolo oczywiście w ofercie. Yy, niestety nie mogę Wam tu wrzucić reklamy Livolo, takiej wideo pięknej, jaką mamy zrobioną, bo YouTube mi się czepia tej reklamy, że tam muzyka jest stokowa i że jakieś prawa autorskie. No mamy teoretycznie, wykupiliśmy prawa autorskie, ale YouTube tego nie kuma, a nie chce mi się kłócić z YouTube'em. Więc nie będzie reklamy Livolo. Yy, ale tylko Wam mówię, że włączniki Livolo są jako są. Jeszcze jest Domek Rewa na Facebooku, sobie wpiszcie tu już bez szczegółów. Dobra, o, widzę, że mi psy przywędrowały do pokoju. Czekajcie, tylko zamknę drzwi, żebym tutaj wszystkim nie przeszkadzał.
Dobra, możemy dalej. Yy, wracamy do tematu odcinka, czyli co z tym całym kryzysem, jak to jest? No słuchajcie, przede wszystkim musicie wziąć pod uwagę taki czysty, zdrowy rozsądek, czyli jest dobra okazja, żeby mnóstwo kanałów YouTube'owych, mnóstwo yy, portali internetowych, gazet, telewizji powalczyło o wasz, waszą uwagę. W związku z czym te tytuły są w większości przypadków przewalone. Ja nie ukrywam, że na miniaturce też przewalę tytuł, żeby powalczyć o waszą uwagę. Ale generalnie większość tytułów, które są, jest dużo straszniejsza niż naprawdę jest. <laughs> Jest średnio na giełdzie, jest bardzo duża niepewność, ale jak spojrzycie sobie w wykresy giełdowe na przykład o pół roku do tyłu, to nagle się okazuje, że wcale nie jest aż taki koszmar, to wszystko się jeszcze nie sypie, na rok do tyłu to już w ogóle może być. I to jest jakby pierwsza uwaga. Nie jest tak źle, jak piszą wszystkie gazety, chociaż też nie jest dobrze, jak podają portale. Generalnie dużo, dużo, dużo spokoju. Moja porada dla Was i ja tak się do tego trochę nastawiłem, także ma być bardzo, bardzo dużo spokoju i żadnych głupich ruchów, a na pewno nie żadne próby, ja nie, nie próbuję żadnego łapania noży, bo to nie ma sensu w tej chwili, bo nie wiadomo, co będzie za tydzień. Taki mm, człowiek, któremu ja bardzo ufam, jeżeli chodzi o inwestowanie, pewien kanał YouTube'owy, on tam w każdym odcinku codziennie powtarza, zresztą mogę wam powiedzieć, to jest kanał Kremlinka Show, tam jest pan Jeżowski chyba, jak mnie pamięć nie myli, który naprawdę fajnie opowiada o giełdzie, o tym, co się dzieje na rynkach światowych. I on od tygodnia mniej więcej mówi, jeżeli nie wiesz, co robisz, to w tym akurat konkretnym wypadku nie rób nic, <laughs> bo to może pójść w każdą stronę. I ja tą poradę wam śmiało tutaj powtarzam, przy czym nie jest to porada <laughs> inwestycyjna, ja wam śmiało powtarzam, to nie jest moment na ryzykowne zagrywki, więc jeżeli chodzi o inwestycje jakieś takie, to nu, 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 nu. Ja wam mogę na przykład na moim przykładzie podpowiedzieć, że fundusz inwestycyjny, przez który ja gdzieś tam lokuję jakieś środki, on po prostu jak zobaczyli, co się dzieje, wszystko władowali w obligacje i czekają. I to też jest dobry, yy, dobry jakiś tam pewnie trop dla tych, którzy nie chcą dużo zarobić, a nie chcą dużo ryzykować. Akurat ja mam pieniądze w takim funduszu, z którym się umówiliśmy, że nie ryzykujemy.
I tyle. A zarabiamy tyle, żeby no, inflacja nie zżerała pieniędzy i żeby gdzieś tam nie było za dużych spadków, a jak się uda coś zarobić, to w ogóle super. <clears throat> Więc, więc tutaj moja polityka jest taka i ja się zgadzam z tym, że w tej chwili to nie jest moment na zagrywki na giełdzie. No dobra, ale to nie jest kanał o giełdzie, to jest kanał o Allegro, więc pytanie, jak to wszystko, co się w tej chwili dzieje, cała ta wojna handlowa i to wszystko może się przełożyć na wasz biznes. No i tutaj mamy już wiele poziomów tego, jak to się może przełożyć. Pierwszy jest taki, że po pierwsze, jakbyście zauważyli, jest coś takiego, co się nazywa indeks strachu. On wywalił w kosmos ostatnio. I o ile ten indeks strachu, jak mi pamięć nie myli, jest robiony wśród inwestorów giełdowych, to jednak on też ma przełożenie na klientów. Czyli prawdopodobnie duża część waszych klientów wstrzyma się z większymi takimi nieoczywistymi zakupami. No bo skoro indeks strachu idzie w górę, to ludzie raczej zatrzymują pieniądze w kieszeni, niż idą z tymi pieniędzmi do was. Tak, no nie pojawiły się z okazji tej wojny jakieś szalone okazje gdzieś na Allegro, więc yy, dlaczego ludzie mają teraz wydać te pieniądze, tak? To nie jest moment, kiedy wiemy, że idzie bardzo duża inflacja, więc trzeba teraz wydać pieniądze, żeby nie straciły na wartości, bo za chwilę wszystko podrożeje. Inflacja raczej nam spada, przynajmniej chwilowo. Tak, stopy procentowe podobno mają pójść w dół, więc jakby tutaj nastroje na rynku raczej powinny być takie, że wszyscy wyhamują jakieś nieoczywiste zakupy, czyli w Allegro, w tej naszej branży, raczej warto trzymać się produktów szybko zbywalnych, produktów pierwszej potrzeby. To jest chyba ten, ten kierunek. Jeżeli macie jakieś produkty, które są mm, takimi, że klienci mogą odłożyć ich zakup w czasie, to jest bardzo duża szansa, że odłożą ten zakup w czasie, w tej chwili. Tak więc jakby szukamy sobie produktów, które się szybko sprzedają. Takich produktów bliżej produktów pierwszej potrzeby niż, yy, niż takich produktów, no, no powiedzmy meblościanki w tej <laughs> chwili nikt nie kupi. Znaczy może ktoś kupi, ale to już musi bardzo ją potrzebować, bo ludzie raczej będą w takich stanach niepewności, kiedy nie wiadomo, co się z rynkiem podzieje, tak? Jak te cła, ta cała wojna handlowa wpłynie na rynek. Raczej ludzie akumulują gotówkę, niż wydają ją na dobra materialne. No a tak zamieniamy na Allegro czyjąś gotówkę na nasze dobra materialne. I tyle.
Więc tutaj możecie spodziewać się, że będą jakieś spadki na tym rynku. Nie jest na tyle źle z kolei, żeby miały być duże spadki właśnie na rynku takich szybko zbywalnych produktów, potrzebnych produktów, produktów pierwszej potrzeby, bo to nie jest tak, że ludzie nie mają pieniędzy. Tak? Większość ludzi, nawet jeżeli akurat bardzo źle trafili i na tej giełdzie stracili jakieś pieniądze, to to nie były pieniądze, które były przeznaczone na szybki, na, na zakupy pierwszej potrzeby. Tak? Z reguły na giełdach ludzie trzymają te pieniądze, które chwilowo im nie są do niczego potrzebne. Więc, yy, więc tutaj raczej nie liczyłbym na spadek w tym segmencie, ale ze względu na ten strach właśnie przed tym, co będzie, bardzo liczyłbym się z dużymi spadkami na, yy, no, na takich produktach nieoczywistych, o takie sobie nazwijmy, które nie są produktami pierwszej potrzeby, bo tu można to odsunąć w czasie. Kolejna rzecz, yy, no warto popatrzeć, jeżeli w tej chwili robicie jakieś zakupy i importujecie coś, no to warto popatrzeć, co się dzieje na tej linii. No my jesteśmy Europa, tak? Europa, Ameryka, jeżeli coś importujecie z Ameryki, to tam prawdopodobnie za chwilę coś się zadzieje i nie wiadomo w którą stronę. Więc jeżeli w tej chwili importujecie w dobrej cenie, to może warto się zastanowić, czy póki jeszcze Europa za bardzo się nie odwinęła Ameryce, nie zaimportować sobie większej partii. Jeżeli chodzi o Chiny, Europa, to tu znowu wszystko jest możliwe. Mogą te cła pójść w górę, mogą pójść w dół. Na razie wygląda na to, że raczej ta sytuacja między Chinami a Europą na środę, godzinę czternastą z minutami. Ja przynajmniej jeszcze nie widzę nigdzie żadnej informacji, żeby tu miała być jakaś eskalacja. Tak? Jest duża eskalacja Europa-Stany Zjednoczone, tam już chyba jest sto cztery procent ceł, jak się nie mylę. <clears throat> W przypadku eksportu z Chin do, do Stanów Zjednoczonych. Ale nas to póki co jeszcze nie, nie dotyka. Więc możemy tutaj w miarę spać spokojnie. Gorzej jak ktoś ma produkt, który jest na tyle skomplikowany, że na przykład składa się tak, że jakieś komponenty jego produktu są produkowane w Chinach, potem składane w Stanach i ściąga to do siebie i tu już będzie źle. W drugą stronę z kolei, jeżeli na przykład jakieś produkty są produkowane w Stanach, jakieś komponenty, one są do Europy sprowadzane, czy jeszcze w ogóle do Chin, w Chinach montowane i dopiero wysyłane. No wiecie, takich tych łańcuchów dostaw jest od groma, tak? Jak gdzieś widziałem taką informację, że żeby zbudować samochód w Stanach Zjednoczonych, jakiś tam konkretny model był podany, nie pamiętam jaki, to niektóre części na linii Meksyk, Stany Zjednoczone, Kanada przekraczają dwadzieścia razy granicę, zanim powstanie kompletny produkt, który można wpakować do tego amerykańskiego samochodu.
Więc yy, i tam tych ceł <laughs> wtedy to one się po prostu są już mnożniki i tyle. Yy, Z tego co wiem, to Amerykanie coś z tym automotive mieli robić, nie wiem, czy już zrobili, czy nie, żeby <laughs> jednak tych mnożników nie było. Ale, ale robi się tam po prostu tego bardzo, bardzo dużo. Yy, więc dla Was, drodzy Allegrowicze, wszystko zależy od tego, skąd macie towar. Jak macie towar z Europy, póki co śpicie spokojnie. Jak macie towar z Chin, na razie jakichś większych ruchów nie widać. Myślę, że to jest w tej chwili kwestia trochę takiej przepychanki, że jeżeli Europa dogada się z Ameryką i tamte cła będą zero zero, tak jak proponowała ostatnio chyba Unia Europejska Stanom, to wtedy możemy liczyć na tym, że z kolei, na to, że z kolei Europa pójdzie na jakąś wojnę handlową z Chinami. Jeżeli Europa nie dogada się z Ameryką, to są moje takie zupełnie predykcje i tu będzie wojna handlowa, to Europa siłą rzeczy dogada się z Chinami, bo Chińczycy będą szukali nowych rynków zbytu, czyli będą chcieli nas tutaj zalewać swoim towarem, a Europejczycy z kolei będą szukali też nowych rynków zbytu, żeby wycofać część produkcji ze Stanów i gdzieś to muszą upchnąć, tak? Więc, więc jakieś tutaj z kolei porozumienie może być. No Europa jest w tej fajnej sytuacji, że my możemy w dwie strony sobie działać, tak? Amerykanie też mogą, ale Amerykanie no, nie skorzystali z tej szansy i nałożyli cła na wszystkich. <laughs> Jak leci, po kolei. Albo się teraz z tego będą szybko wycofywać, albo nie wiem. Nie wiem, jaki oni mają pomysł. W każdym razie chwilowo na rynku nie wiadomo nic. No więc wracając do początku tej, tego, co jest dla Was ważne w tym odcinku, tak? Spokój, naprawdę spokój, nie panikujcie. Jeżeli spada Wam sprzedaż w tej chwili jakichś takich produktów nieoczywistych, tak ona spada i musimy poczekać na uspokojenie nastrojów, po prostu i tyle. Jak te nastroje się uspokoją, to ta sprzedaż wróci do normy i, i tutaj jakby nie ma, nie ma innego wyjścia, tak? Tak trzeba to rozegrać, na to trzeba po prostu poczekać. Trzeba poczekać, aż nastroje społeczne znowu się troszkę uspokoją wśród tych ludzi, którzy mają pieniądze. Bo jeżeli ktoś nie ma pieniędzy, giełda go nie interesuje, to, to on tak naprawdę no, patrzy na te czołówki, mówi, o, będzie kryzys. I tyle z tego wie, tyle mu to daje tak naprawdę. Nie ma z tego żadnych jakichś przesłanek. Jeżeli bawicie się giełdą, spokój, spokój, spokój i tyle. No, co się straciło, to się odrobi. Niektórzy na krótkich pozycjach pewnie trochę zarobili <laughs> ostatnio. To też dalej spokój i tyle. Nie wiadomo, czy te krótkie pozycje się tak fajnie powtórzą, czy, czy nie. Zobaczymy. Nie znam się na tym na tyle, żeby wam doradzać, mówię. Ja wierzę w różne fundusze i, i tyle. To jest zdecydowanie najlepsze rozwiązanie, uważam, dla mnie, bo ja się na tym po prostu nie znam. I tyle. Jak się człowiek na tym nie zna, to trzeba zaufać ekspertom. To jest trochę, jak wam kiedyś mówiłem, z reklamami yy, Google Ads, tak? Ponieważ ja, Jakub Wyrębski, się średnio na tym znam, no to nie robię ich samemu, żeby nie utopić pieniędzy.
Wierzę ekspertom, agencji, która robi to za mnie. I tyle. Tak, trochę się ostatnio poznaję coraz bardziej na Allegro Adsach. Nawet fajnie to wychodzi. To nie jest, okazuje się, takie skomplikowane, jak mi się wydawało. Więc może kiedyś Wam zrobię jakiś odcinek o Allegro Adsach, ale najpierw muszę jakieś na swoich kontach wyniki wykręcić, żeby móc Wam powiedzieć, że słuchajcie, tak zrobiłem, takie były wyniki, tak zrobiłem, takie były wyniki, a tutaj umoczyliśmy, a tutaj zarobiliśmy, tak? Jak do tego już dojdę, już ten, ta suma informacji, które mogę Wam przekazać, będzie kompletna, to może zrobimy jakiś odcinek. Dobra, wracając do naszego kryzysu, krachu i w ogóle. Więc generalnie, póki co, nic nie wskazuje na rynkach na to, żeby to wszystko miało dupnąć. Na YouTubie inaczej nie wolno mi mówić, żeby to wszystko miało się rozsypać. I niestety też nic nie wskazuje na to, żebyśmy, żeby wszystko miało bardzo szybko pójść do góry. Raczej mamy taką, patrząc po wykresach, sinusoidę, ci sprzedają w panice, ci kupują w panice, ci sprzedają w panice, ci kupują w panice i, i tyle. I na to trzeba się niestety nastawić przez jakiś czas, aż do momentu jakichś rozstrzygnięć, kiedy cała sytuacja się uspokoi. Zdaje się, że dzisiaj dziewiąty, więc dzisiaj mają być jakieś wyniki ze Stanów yy, o ich inflacji. Jak dzisiaj będą ich wyniki o inflacji, to prawdopodobnie znowu, w zależności od tego, na ile wyniki będą tożsame albo różne od wcześniejszych założeń, albo to znowu wszystko poleci, albo wszystko pójdzie w górę. W tej chwili to nie ma nic wspólnego z realną gospodarką. Naprawdę giełda to jest w tej chwili tona, tona emocji i nie ma co do tego jeszcze się dokładać ze swoimi emocjami, trzeba się po prostu uspokoić. I tak samo jest z Allegro, ze sprzedażą, z działalnością, tak no. Trzeba na spokojnie po tym wszystkim sobie przedreptać i tyle. Poczekać, co ci wszyscy duzi zrobią. Może jak ktoś widzi dla siebie szansę wygranej, to zaryzykować, ale ja w tej chwili nie ryzykowałbym naprawdę ani złotówki, jeżeli chodzi o nowe jakieś inwestycje, bo można zarówno dużo zarobić, jak i bardzo dużo stracić. Tak samo na rynku walutowym, na którym teoretycznie widzimy jakieś tendencje, ale w jaką walutę teraz inwestować, nie mam pojęcia, chyba trzeba mieć pieniądze we wszystkich po trochu i tyle, bo, bo znowu dzieje się na rynkach dziwnie. W teorii Amerykanie mówią, że chcą osłabiać swojego dolara. Chińczycy już osłabiają swojego, swoją walutę, więc <laughs> znowu <laughs> co się wydarzy, tego nie wie nikt i która waluta na tym wszystkim ostatecznie wygra. Także spokój, spokój, spokój. Po to jest ten odcinek. Jest Duże, duże rozchwianie, ale póki co w mojej prywatnej ocenie to rozchwianie to jeszcze nie jest żaden kryzys, jest po prostu gigantyczne rozchwianie. Ponieważ jest rozchwianie, więc ludzie wstrzymują się z decyzjami, wolą nie wydawać pieniędzy niż je wydawać, więc trochę ich zakumulują, jak się wszystko uspokoi, to je wydadzą. I wtedy życzę Wam, żeby wydali je u Was, życzę sobie, żeby wydali je u mnie. I to jest chyba koniec tego krótkiego odcinka, bo w sumie nie bardzo jest o czym gadać. Pamiętajcie o łapkach, komentarzach, glancu, livolo kropka com kropka p l, kodzie rabatowym i o czymś jeszcze możecie pamiętać. I to już wszystko wtedy. Na razie, do zobaczenia w przyszłym tygodniu, chyba że coś się wydarzy szybciej, to może odpalę jeszcze raz kamerę i coś Wam nagram. Na razie, cześć!